Tak?
Dzień dobry, z tej strony Michał Tubylec z firmy Nitroporn Company of Speed Bukake i znaleźliwszy pańskie ogłoszenie na stronie anonse.pl, chciałem pani zaproponować pracę w naszej firmie. Nie wiem, czy pani przez ten czas, od kiedy dała tam ogłoszenie, nie znalazła jakiejś, dlatego dzwonię się zapytać.
No nie, nie znalazłam.
Więc tak, nasza firma zajmuje się kreowaniem, że tak powiem, robimy spektakle teatralne i między innymi z naszej tutaj, że tak powiem, fabryki talentów wykreowaliśmy takie gwiazdy, między innymi, nie wiem, Łysego z Brazzersa bądź Tori Black, więc potencjał do dalszej kariery skrywa się właśnie w detalach, współpracując z naszą firmą. I pańskie, o, znaczy się pani stanowisko, jakie chciałem zaoferować, to jest właśnie aktorka, amatorka w naszym spektaklu teatralnym. Nie wiem, czy pani by na coś takiego przystała, to nie trzeba generalnie dużo, bardziej jako statysta tak w tym spektaklu, bo po prostu szukamy ludzi, żeby, że tak powiem, zapełnić spektakl.
Mhm. Znaczy ja bym musiała się zastanowić, bo teraz tak nie za bardzo mogę rozmawiać. I najwyżej, nie wiem, jakby pan mógł zadzwonić na przykład jutro.
Jutro, no nie wiem, moglibyśmy inaczej zrobić, że ja bym pani wytłumaczył, na czym to polega, byśmy wszystko omówili dzisiaj i jutro by mi pani na przykład potwierdziła. Mam tu jeszcze 18 osób, które tutaj sobie wyszukałem w internecie, więc nie wiem, pani wybiera, że tak powiem.
No dobrze.
Okej, no więc tak, jakie wymagania stawiamy przed tą osobą, bo tak, stanowisko to jest przebranie się za orka, dokładnie, bo to jest spektakl dla dzieci. I tak, musiałaby pani mieć między 1,60 m a 1,75 m wzrostu i do 86 kg wagi. Czy pani, nie wiem, czy pani spełnia te wymagania?
Tak, tak.
Okej, tak właśnie i umiejętność władania językami ciała, czyli żeby jakąś ekspresję mieć na twarzy. Wie pani, o co chodzi, teatr i te sprawy, tak. I jeśli pani by potrafiła gry na saksofonie, flecie bądź śpiewanie karaoke, to już by było bardzo dobrze, bo jest część w naszym spektaklu, gdzie to taki musical jest, że tak powiem. Więc jakby pani władała jakimś instrumentem muzykalnym, to by było bardzo dobrze.
No to już gorzej.
Okej, moment, ja tu odhaczę. Najwyżej może będzie coś innego. Okej. Jakie są zadania w naszej pracy, tak? Więc klasyczne obsługiwanie innych aktorów, ekspertów, bo będziemy też współpracować z zawodowcami w ramach struktur firmowych, czyli kto dłużej pracuje, ten ma więcej praw, tak u nas to jest. I prawa zdobywamy, no tak jak, nie wiem, jakby to porównać pani, nie wiem, do expa w Metinie, czyli po trochę i do celu, tak. Dodam zarobki to jest bardzo ważne, są z pułapu średnio zaawansowanego i rozpoczynają się od 2300 zł brutto miesięcznie, z 10% podwyżką co miesiąc, aż do maksymalnego pułapu 5,5 tysiąca brutto miesięcznie. I tak, praca składa się z 4 spektakli miesięcznie i co sobotę są te spektakle i dwie próby dwugodzinne tygodniowo, w środę oraz czwartek od godziny 18 do 20. Nie wiem, czy by pani coś takiego odpowiadało. Na razie by pani zaczęła z 2300 zł brutto miesięcznie i
A w jakiej to jest w ogóle miejscowości, bo tak trochę się zakręciłam.
w Toruniu.
Toruń, aha, to super.
Okej, i tak, spektakle odbywają się w Teatrze Narodowym imienia Sashy Grey, tam, który teraz powstanie w Toruniu, który jest budowany. Mają go oddać do użytku 15 czerwca i my tam wchodzimy od razu, no już są na wykończeniach, że tak powiem. I tak wymagamy punktualności, poczucia humoru i podstawowe operowanie właśnie fleta bądź również saksofonu, ale jako że pani tego ten, no to ja już odhaczyłem. I tak, no i na czym praca polega? No, pokazy teatralne w ramach programu, bo to jest program sponsorowany przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, który się nazywa Życie według Saszy, tak, imienniczki naszego teatru, Sashy Grey. I on jest pobudzony z inicjatywy pani Anny Grodzkiej, albo Andrzeja, no nie wiem jak to woli, ale to taki żart jest pozaprogramowy. I tak, no tak jak mówiłem, znalazłem pani numer na jednej właśnie ze stron z ogłoszeniami o pracy i myślę, że jest pani odpowiednią kandydatką do pracy w naszej firmie. Bo jako że nasza firma zajmuje się charakteryzacją stanowisk teatralnych i z pani twarzą, chciałem pani właśnie zaoferować rolę orka, który gra na flecie. Ma pani coś mi do powiedzenia może na koniec? Przedstawiam pani ofertę pracy.
Ja bym chciała się nad tym zastanowić, bo teraz tak nie bardzo mam.
Ale niech pani poczuje te emocje, cała sala wiwatuje, a pani gra orka, który gra na flecie w Teatrze Narodowym. No proszę pani, no, za 2300 zł, a po miesiącu już to już będzie 2620 zł, proszę pani. Takich... No nie wiem, jak pani uważa, nie?
Ja bym się
No, nie wiem, czy to jest czas na zastanawianie się, bo wie pani, takich ofert to codziennie się raczej nie ma, bo po prostu otworzyliśmy casting w Nitro Porn Company of Speed Bukkake i to tak właśnie jest, no. Nie wiem, widzi się, ale nie, niech pani mi to powie, bo to jest bardzo ważne, czy widzi się pani właśnie na scenie przed 500 osób, 600, nie wiem ile przyjdzie, przed tylu osobami, grając właśnie tego orka, który gra na flecie, bo to jest spektakl taki, wie pani, ten tu gra na flecie.
Nie, byłam młoda, to też właśnie tam w Domu Kultury też tam występowałam i tak dalej.
No właśnie, proszę pani, bo tu Dom Kultury, tu ktoś gra na flecie, tu Sasha Grey, proszę pani, to są emocje. I właśnie z tego co wiem, będą próbowali Tori Black właśnie zakontraktować na parę spektakli tutaj w Teatrze Narodowym imienia Sashy Grey. No i nie wiem, i właśnie szukamy statystów tak, żeby, nie wiem, że tu herbatę przynieść czy te, ale też właśnie szukamy aktorów i aktorek, które będą czynnie uprawiać właśnie te granie na flecie i śpiewanie karaoke do mikrofonu. Więc nie wiem, pani wybiera, proszę pani. Tutaj jest obliczenie, że po 16 miesiącach, czyli prawie po półtora roku by pańskie czy pani zarobki by były na poziomie 5,5 tysiąca złotych brutto, to jest po odliczeniu podatku jakieś 4,5 tysiąca złotych na czysto, więc... A to tylko jest granie na flecie, proszę pani, tutaj aktorowi i tyle, no. Jak pani woli.
Nie, przepraszam bardzo, ale teraz nie mogę rozmawiać, naprawdę.
Aha, no to niech pani pomyśli, bo pani ma pani taki akurat głos do grania na flecie.
Przepraszam.
Proszę pani, proszę to przemyśleć, dobrze?
Dobrze.
Pozdrawiam, Nitro Porn Company of Speed Bukkake, Michał Tubylec.